Cześć, witam Was bardzo serdecznie 4 listopada 2024 roku po króciutkiej przerwie związanej z długim weekendem. No i zaczynamy sobie dzisiaj nasze poniedziałkowe spojrzenie na rynki finansowe, a będzie to dosyć ciekawy tydzień, bo jak dobrze wiecie, w Stanach Zjednoczonych mamy wybory prezydenckie, które według mnie mocno wpłyną na to, co się będzie działo w najbliższych dniach, ale bardziej skupiam się nad czwartkiem, ponieważ w czwartek mamy informacje o stopach procentowych, posiedzenie Fedu, no i konferencja prasowa, która też może mocno nam tutaj bujnąć wykresami. Jak dobrze wiecie, ja moje bitcoiny sprzedałem ostatnio na samej górce i jestem ciekawy, jak dalej zachowa się wykres. I dzisiaj o tym pogadamy, o tym, co się może stać z bitcoinem oraz innymi kryptowalutami. No altcoiny przy aktualnej dominacji, która wynosi 60,5%, no dostają mocno po kieszeni, ale to nie jest nic nadzwyczajnego. Dobrze wiecie, że im wyższa dominacja bitcoina, tym alty gorzej się zachowują, więc to jest dla mnie nic nadzwyczajnego. No i zerkniemy sobie dzisiaj do trzech towarów. Zobaczymy sobie ropę, zobaczymy sobie gaz ziemny, który no męczę się z nim już praktycznie od kilku dni. Dzisiaj otworzył się dosyć nisko. Na szczęście jest tam dosyć spora luka do zamknięcia. No i liczę, że dzisiaj będzie to odreagowanie. No i zobaczymy sobie też złoto, bo złoto wygląda naprawdę ciekawie, ale zobaczymy sobie dzisiaj złoto z trochę innego punktu widzenia, bardziej długoterminowo, no bo według mnie prędzej możemy tutaj zobaczyć tak zwaną banana zone na złocie niż na bitcoinie, więc sobie o tym porozmawiamy. No i tutaj pamiętajcie, wybory mocno grzane na Twitterze, no i widać, że chociażby wczoraj też Bitcoin mocno reagował na to wszystko, co się działo w social mediach, więc zaczynamy sobie standardowo oczywiście od CoinMarketCap, no bo zacznijmy sobie moimi tutaj statystykami, no i zacznijmy od tego, że Bitcoin w ostatnich 24 godzinach wzrósł o 0,63%, Ethereum troszkę lepiej 0,79%. Największy wzrost spośród pierwszej setki z CoinMarketCap aktualnie zalicza token giełdy KuCoin, czyli KCS, na 1,5%, czyli 1,5% do góry, a jeszcze chwilę temu Toncoin był tutaj na pierwszym miejscu, więc jak widać wszystko się tutaj dynamicznie zmienia.
Lećmy zobaczyć sobie, kto najwięcej stracił i aktualnie jest to Popcat 8,8%, a jeszcze też przed chwilką było to Rune, gdzie traciło też ponad 8%, ale jak widzicie, tutaj też szybko się wszystko zmienia. Lećmy dalej. Wskaźnik strachu i chciwości aktualnie na poziomie 70, więc troszkę spadliśmy, ale dalej utrzymujemy się na chciwości. No i Altcoin Season Index, który ostatnio się zblokował, no ale już wszystko działa. No i aktualnie poziom 24, czyli jak widać aktualnie jest to Bitcoin Season, a nie Altcoin Season, na które my wszyscy czekamy. No i lećmy dalej. Mapa likwidacji pokazuje, że tutaj u góry za bardzo nie ma co zbierać, a ponad 200 milionów dolarów znajduje się w okolicach 61 500, więc tutaj zejście byłoby wręcz idealne, aby polikwidować te wszystkie pozycje na long pootwierane. No ale zobaczmy sobie, jak to wyglądało w ostatnich 24 godzinach w liczbach. No i łącznie zlikwidowano ponad 98 tysięcy pozycji, czyli ponad tutaj prawie praktycznie 100 tysięcy pozycji zlikwidowanych, zaledwie na kwotę 220 milionów dolarów. Mówię zaledwo, bo przy takiej ilości likwidacji spodziewałem się dużo większej ilości kwotowej. Ale największa likwidacja pojedyncza miała miejsce na giełdzie OKX i był to Bitcoin do USDT na ponad 5,2 miliona dolarów. Patrząc tutaj po statystykach, no to longów było zlikwidowanych dużo więcej w ostatnich 24 godzinach i było to ponad 140 milionów dolarów, a shortów zaledwie 80,5 miliona, więc widać różnica spora. No i warto wspomnieć o ETF-ach, z uwagi, że dzisiaj mamy poniedziałek, no to tu mamy dane z piątku, no i widać było, że zostało sprzedanych trochę ETF-ów na prawie 55 milionów dolarów, ale warto zwrócić uwagę, że w tym czasie BlackRock nie sprzedał ani nie kupił ani jednego ETF-u. Warto też zwrócić uwagę na Ethereum. Tutaj też delikatna wyprzedaż, niecałe 11 milionów dolarów. A my lecimy sobie już do trzech artykułów, które dla Was przygotowałem. No i zacznijmy pierwszy na stronie U-Today. Wybitny inwestor, tak zwany anioł biznesu, wyjaśnia, Dlaczego większość projektów kryptograficznych upada, czyli nasze projekty altcoinowe, dlaczego upadają. Bardzo ciekawy artykuł, zachęcam Was jak najbardziej do przeczytania. A my lecimy do artykułu numer 2. Salwadorski program Bitcoin Visa kończy się niepowodzeniem. Brazylia wprowadza podatek od przekazów pieniężnych w stablecoinach. No i to nie jest akurat pozytywna informacja, ale warto się z tym również zapoznać. No i kolejny, trzeci już artykuł na Cointelegraph. Bitcoin wzrośnie o 10% w dowolnym kierunku w zależności od wyborów w Stanach Zjednoczonych. No i tak Dan Crypto Trader twierdzi, że polecimy o 10% albo w górę, albo w dół, więc zobaczymy, jak to faktycznie będzie. No i ja też za chwilę Wam powiem, co według mnie może się wydarzyć w nadchodzącym tygodniu. No i lećmy sobie już tutaj do naszych wykresów. Jak widzicie, ja obserwuję na bieżąco Bitcoina, oczywiście DAXa, dzisiaj również Nasdaq, który według mnie może delikatnie się obsunąć, no i ten gaz ziemny, z którym się męczę od kilku dni. No i lećmy sobie teraz do wykresu Bitcoina. No i jak wiecie, ja sprzedawałem moje bitcoiny właśnie tutaj na 73 500, praktycznie na samej górce. No i miałem też dwa shorty, które zostały pozamykane na 40 tysiącach zysku, więc jestem bardzo zadowolony. No i aktualnie czekam z zajęciem jakiejkolwiek pozycji. Moja strategia była prosta. Chciałem po prostu zająć tutaj longa w okolicy 67 tysięcy, no ale niestety zabrakło 500 dolarów. Już z okolicy 67 500 ruszył nam się wykres do góry, jednak według mnie nie będą tutaj jakieś gigantyczne wzrosty. Ewentualnie tutaj do okolicy 70 tysięcy do 70 660. Jeżeli dobijemy do tego poziomu, to ja sobie tutaj z dosyć w miarę bliskim stop lossem odpalę jakiegoś shorta. Według mnie jest tutaj duże prawdopodobieństwo, że zejdziemy właśnie do okolic 66 065, tutaj do tej strefy. No i według mnie tu powinniśmy zjechać w najbliższych dniach aż do posiedzenia Fedu. Wtedy z chęcią będę się przyglądał i na pewno będziemy mieli live'a na Discordzie z uwagi właśnie na ten Fed. No i zobaczymy, jak tutaj będą reagować nam kryptowaluty i nie tylko, bo mocno to pewnie wpłynie na kurs dolara amerykańskiego, a to też jest bardzo znaczące w odniesieniu do kryptowalut, więc ja czekam na dalszy tutaj ruch. Dzisiaj również o poranku będziemy śledzić DAX-a, żeby ewentualnie pod niego jakoś rozegrać nadchodzące godziny, ale na siłę dzisiaj lub jutro też nie będę wbijał. Czekam na ustalenie moich stref i pod nie będę się trzymał. Więc póki co ja jestem bardzo zadowolony z rozgrywki spotowej, że sprzedałem moje bitcoiny. Faktycznie przy tym spadku alty trochę tracą. No i mój portfel altcoinów również dosyć mocno stracił, no ale właśnie po to sprzedałem bitcoiny, żeby po pierwsze odkupić je dużo niżej, a również uśrednić i dokonać zakupu altcoinów, które uważam właśnie za słuszne, więc myślę, że taka rozgrywka jest jak najbardziej tutaj na celu. Mam nadzieję, że faktycznie spadniemy do fajnych rejonów, które ja tutaj w które ja akurat celuję. No i mimo tego, że niektóre altcoiny, które faktycznie ja ich posiadam dużo, jak Kaspa, w ostatnim czasie mocno traciły, ale myślę, że tutaj jeszcze Kaspa nie jednego zaskoczy. A pamiętajcie, tutaj myślimy długoterminowo i trzeba być cierpliwym, no i nie kupować na górkach, to jest podstawa. A wiem, że dużo osób niestety boi się, że pociąg odjedzie, wbijają na górkach, a później przy takich lokalnych korektach nie wytrzymują i sprzedają na dołkach, przeważnie w najgorszym możliwym miejscu. Zobaczmy sobie, jak radzi sobie Ethereum, które tutaj walczy cały czas koło tej naszej strefy, którą już kiedyś wyznaczyłem. No powiem wam, że tutaj Ethereum wygląda dużo gorzej. Jeżeli faktycznie Bitcoin by miał tutaj zjechać do tych 65-66 tysięcy, no to myślę, że Ethereum spokojnie zjedzie tutaj do okolic 2281. No i wtedy też pomyślę o może jakimś małym longu, a na pewno o jakimś zakupach spotowych, aby tutaj sobie dokupić jeszcze trochę Ethereum pod dalsze tutaj rozgrywanie spota. Więc warto na to zwrócić uwagę. Myślę, że jeżeli byśmy mieli tutaj grać typowo na dźwigni, no to Ethereum również jest bardzo fajny do rozegrania na shorta, no bo w momencie spadku Bitcoina, no dużo mocniej Ethereum traci. W momencie tutaj jednak longa, ja bym wolał pokusić się jednak o Bitcoina niż o Ethereum, chociaż Ethereum ma takie przebłyski i tak z jeden, może dwa dni w tygodniu trochę lepiej oddziałuje niż Bitcoin. No ale tutaj trzeba by było trafić z takim dniem, no a my nie jesteśmy tutaj od zgadywania. Lećmy dalej. Kolejny coin, który wart jest uwagi, to AGLD, które zrobiło bardzo fajne tutaj podejście pod opór na dolar i 30 niecałe 2 centy.
I tutaj wyrównał się szczyt dokładnie z 20 października, gdzie dobiliśmy do tego samego poziomu. Dokładnie wybiliśmy poziom dolar i 30 centów. No i cena bardzo szybko zareagowała. No i chwilowo utrzymujemy się w tendencji, że jeszcze byśmy chcieli spaść nawet tutaj do okolicy 1 dolara, więc zasięg jest jak najbardziej spoko. Lećmy dalej. Warto wspomnieć również o Doge'u, no bo Doge tutaj na ustach wszystkich również z okazji tych wyborów. No i tutaj Doge miał bardzo fajny rajd, gdzie dobił praktycznie do 18 centów. No i pomalutku nam tutaj zjeżdżał. No i widać, że ten poziom w okolicy 14,5 centa no jednak jest cały czas kluczowy. Dostaliśmy tutaj odbicie, aktualnie utrzymujemy się powyżej 15 centów. No ale tutaj myślę, że jeszcze Doge nie powiedział ostatniego słowa i mimo tego, że fajnie wygląda ten zjazd jako już zakończenie tej korekty, no i możliwość dalszego wzrostu, no to jak wiecie, mocno tutaj wyniki wyborów będą odgrywały również przy Dogecoinie tutaj sytuację, bo Elon będzie na pewno mocno się udzielał w związku tutaj ze startowaniem Donalda Trumpa. No więc tutaj wygrana Trumpa może bardziej napompować Doge'a niż samego Bitcoina, więc na to warto zwrócić uwagę. Ja rozważam również rozegranie Doge'a właśnie pod wyniki wyborów, no ale jeszcze musimy trochę poczekać. No i kolejny coin, który mocno tutaj daje tutaj pole wyobraźni, no to jest Mask. Mask z tego względu, że po tym ostatnim wystrzale, gdzie wystartowaliśmy z 2 dolarów i 21 centów, poleciliśmy aż na 3 dolary i ponad 65 centów. I był to wzrost w bardzo krótkim czasie naprawdę gigantyczny, bo ponad 63%. Od tego czasu mocno Mask traci. Aktualnie zatrzymał się na tych szczytach poprzednich, które tutaj mieliśmy, ale sądzę, że je przebijemy i za chwilę z poziomu 2 dolary i 42 centy powinniśmy zjechać do tego żółtego wsparcia. I według mnie to by było fajne miejsce na zajęcie ewentualnego longa, więc warto, myślę, tutaj poczekać, nie wbijać jeszcze, no bo tutaj ten zasięg jest dosyć spory i mimo tego, że teraz musiałby Mask jeszcze do tego wsparcia stracić około 8%, No to gdybyśmy teraz zajęli już pozycję, no to byśmy stracili przy odreagowaniu ponad 9,5%, więc warto jeszcze poczekać, ale myślę, że Mask jak najbardziej jest tutaj godny zainteresowania. No i lećmy dalej. Lećmy zobaczyć sobie teraz Tona. Ton, który dzisiaj zrobił fajne odreagowanie, no ale mimo tego, że spoglądając na CoinMarketCap mamy tutaj fajny wzrost w ostatnich 24 godzinach, no to jak sobie spojrzycie dalej, no to jednak faktycznie cały czas lecimy w dół. No i trochę poziom 4,60 wybrania nam te spadki, no ale myślę, że długo tak to nie potrwa, bo te odbicia są coraz słabsze, no i pewnie w nadchodzących 2-3 tygodniach będzie tutaj próba zjazdu pod ten poziom, o ile tutaj nie dostaniemy faktycznie jakichś gigantycznych wzrostów. Dodatkowo dominacja Bitcoina również nie pomaga takim kryptowalutom jak TON, więc myślę, że warto jeszcze tutaj poczekać. No i lećmy sobie na szybko do towarów. Zacznijmy sobie może od ropy. Ropa po raz kolejny przy zaliczeniu tutaj zielonej strefy dostała fajne odreagowanie i z poziomu 66 dolarów za baryłkę poleciliśmy aż powyżej 71, później delikatny zjazd, no ale teraz widać, że znowu zaczyna nam trochę zyskiwać. Ta ropa, myślę, że nie będzie zyskiwała tutaj w nieskończoność. Ja również, tak jak patroni na Discordzie wiedzą, że ja tutaj mam plan na ropę, no i czekam na odpowiedni moment, aby zająć tutaj swoją pozycję na dźwigni. Myślę, że to już niedługo się wydarzy i będzie można to fajnie sobie rozegrać w tym tygodniu. Lećmy teraz zobaczyć sobie gaz ziemny, który dobił tutaj do dołków z października, z połowy października. No i bardzo szybko odreagował. Ja co prawda siedzę cały czas w longu. Myślę, że tutaj powinniśmy zaczynać się zbijać do góry. Fakt, gdybym miał większą dźwignię na tej pozycji, a mam tylko dźwignię razy 6, no to mogę to jeszcze przetrzymać. Jakbym grał na dużo wyższej dźwigni, no to pewnie mocno by tutaj uszczuplało moje konto. Co prawda chcę to jeszcze podtrzymać, ale jeżeli będziemy mieli kolejną próbę zejścia poniżej 2,63, no to bardzo możliwe, że będę próbował to jednak odpuścić. Ale póki co trzymam, no i może jeżeli faktycznie będzie tutaj chęć do dalszego wzrostu i wskaźniki będą również pokazywały chęć do wzrostu, to może jeszcze dołożę trochę do swojej pozycji. No i zobaczmy sobie teraz złoto. Złoto, które dostało fajną korektę od swojego ATH z poziomu 2790 dolarów. Zjechaliśmy aż tutaj do poziomu tej czerwonej linii 2730. No i według mnie tutaj możemy spodziewać się fajnych wzrostów. Jak sobie byśmy zobaczyli na interwał tygodniowy, no to tutaj ta czerwona linia jest poprowadzona po szczytach na złocie. No i to może spowodować, że jeżeli faktycznie utrzymamy się powyżej tej czerwonej linii, to tutaj te wzrosty mogą dopiero się zacząć. No i na to ja bardzo liczę. Liczę po cichu, że również tutaj to, co będzie się działo na amerykańskiej giełdzie, mocno tutaj pomoże i złoto faktycznie wystartuje. No i nie będzie potrzeba żadnego konfliktu, żeby złoto i srebro mocno zyskiwało. No, widzę też kątem oka, że srebro również zaczyna się budzić, więc myślę, że będzie fajna tutaj okazja, aby wbić w coś długoterminowo na kilka tygodni, a może dać to faktycznie bardzo dobry efekt. Oczywiście nic, co mówię, nie jest poradą inwestycyjną. Zachęcam Was jak najbardziej tutaj do inwestowania długoterminowego, które przynosi najlepszy zysk. Pamiętajcie, dźwignia to jest bardzo duże ryzyko, no i nie zawsze się sprawdza, a dźwignia może zlikwidować dosyć mocno portfel, więc lepiej czasem sobie na spocie zagrać i jeżeli faktycznie nawet nie traficie z kryptowalutami, no to macie je na koncie i możecie poczekać faktycznie, aż się zacznie altcoin season i wam odrobią tą stratę. Na granie na dźwigni może mocno rozjechać portfel, więc na to uważajcie. My słyszymy się oczywiście jutro. Ja już teraz kończę nagranie i lecę na Discorda, na naszego live'a porannego. Zobaczymy, jak tutaj Europa będzie startowała. No i już się nie mogę doczekać tutaj wyników wyborów w Stanach, no i tego Fedu, który będzie w czwartek. Dzięki za dzisiaj, do usłyszenia, do jutra. Hej.